Jak niewierny Tomasz, Twych nie szukam ran, lecz wyznaję z wiarą, żeś mój Bóg i Pan. Pomóż wierze mojej, Jezu, łaską swą. Ożyw mą nadzieję, rozpal miłość mą.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących, jednego przy głowie, a drugiego przy nogach, w miejscu, gdzie leżało ciało Jezusa. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, co znaczy nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: Wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena, oznajmiając uczniom: Widziałam Pana i to mi powiedział. Oto słowo Pańskie.
W niebie będę siedział przy grillu. Będą tam moi rodzice i zagramy w karty. Zagramy w siatkówkę. Z bratankami będę biegał wokół basenu. Będziemy się lać wodą, będzie słońce. Z moimi braćmi wieczorem zasiądę przy ognisku.
I będziemy śpiewać przez całą noc. A nad ranem będziemy jeść ciasto czekoladowe. I znowu będziemy tańczyć, znowu będziemy grać. Pójdę na spacer w góry, nad jezioro. Będę się cieszył motylami, które przelatują, łagodnym szumem ciepłego wiatru. W niebie będą moi przyjaciele. Będą tam też moi współbracia. Będą wszyscy ci, którzy są tak ważni, którzy są tak serdeczni. Będą wszyscy ci, z którymi się przytulimy, zagramy. A co będzie w Twoim niebie? Bracie i siostro, wtorek wielkanocny. Chrystus mówi: nie zatrzymuj mnie. Nie wstąpiłem jeszcze do domu Ojca mojego i do Ojca waszego. Dziś oktawa Wielkanocy jest po to, żeby pomarzyć o niebie, żeby sobie wyobrazić te lody, żeby sobie wyobrazić ten obiad. W moim niebie będą kluski śląskie i kaczka. Żeby sobie wyobrazić ten taniec i ten śpiew. Żeby sobie wyobrazić ten wspólny uścisk tak wielu rąk, tę radość, ten zapach. Chrystus dzisiaj mówi: nie zatrzymuj mnie na tej ziemi. Nie zatrzymuj mnie narzekaniem, że ci nie wyszło to życie. Innymi słowy, nie zatrzymuj siebie, nie zatrzymuj swojej tęsknoty za niebem, pogonią za pieniądzem. Nie zatrzymuj swoich marzeń, swojej nadziei, swojej radości. Tym, że od jutra musisz znowu iść do pracy, że znowu musisz zacząć się uczyć, że znowu musisz zacząć pracować, że znowu musisz robić to, to i tamto. Ta oktawa, ona dlatego trwa. Dlatego mówi się o niebie, o zwycięstwie, o chwale. Żebyśmy nawet w tej naszej codzienności nie utracili tej pięknej, wspaniałej radości. On mówi: nie zatrzymuj mnie przez niepotrzebne pijaństwo, nie zatrzymuj mnie przez depresję, nie zatrzymuj moich marzeń o niebie przez nadmierne jakieś poczucie winy. Nie zatrzymuj mnie w drodze do nieba.
Nawet jeżeli masz na swoim koncie jakieś porażki, jakieś przewinienia, upadki, jakąś ciemność. Masz je, bo nie wstąpiłeś jeszcze do domu Ojca naszego, bo jeszcze nie wstąpiłeś. Ale idziesz. Ale idziesz i twoja droga trwa. Spróbuj dzisiaj, jutro, pojutrze pomarzyć o niebie, sobie je wyobrazić. Wyobrazić sobie tych, którzy tam będą. Wyobrazić sobie to, co tam będzie. Ten wspaniały, zielony trawnik, ten wschód słońca, który wiecznie trwa gdzieś tam nad morzem. Kiedy wzlecisz ponad tą ziemię i będziesz latał nad górami i podziwiał ich piękno z góry, będziesz patrzył na te ośnieżone szczyty z góry i nie będzie ci zimno. I nie będzie cię już tam nic bolało. Nie będzie tam słonej łzy. Będziesz ścigał się z ptakami. Co jeszcze będzie w twoim niebie? Staniesz naprzeciwko gwiazdy i będziesz widział, jak ona się rodzi. Będziesz się karmił jej blaskiem. Gdzieś obok ciebie będzie Matka Boża, która będzie śpiewać razem z tobą na cześć Stwórcy. Gdzieś obok ciebie będą aniołowie, którzy ci pokażą to piękno galaktyk i będą razem z tobą śpiewać na cześć Odkupiciela. Będziesz tam w chórze wszystkich świętych. Będziesz podziwiał ogrom wszechświata, który będzie u ciebie na wyciągnięcie ręki. I razem z tymi świętymi będziesz uwielbiał i śpiewał na cześć Ducha Świętego, który to wszystko stworzył i nam podporządkował, nam ludziom. Chwała Bogu. Dzisiaj się rozraduj tą Bożą chwałą, bo ta Boża chwała, ona będzie Twoim udziałem. Pomarz dzisiaj o niebie. Nie zatrzymuj. Nie zatrzymuj tej tęsknoty o niebie. Nie zatrzymuj się w drodze. Do zobaczenia.